Praktycznie większość spraw pamiętam.
Śnią się panu? Ma pan takie...
Nie, nie, ja nie, nic mi się nie śni. Od wielu lat. Nie mam snów w ogóle. Natomiast wstrząsnęło. No ja wiem, czy jedna sprawa była szczególnie dla mnie taka, może, no, można nawet użyć słowa dorażająca, yy, bo nawet kiedyś nadałem w tej sprawie kryptonim Rodzina Potwornickich. To była taka sytuacja, gdzie wydawałoby się normalna rodzina, niepatologiczna, pracujący ojciec, tam zajmujący się jakąś pracą nawet i swojego czasu naukową. Matka była chyba po studiach dziennikarskich. Później zrezygnowała z zawodu, zajęła się wychowywaniem dzieci. Dzieci tam było czwórka bądź piątka, już teraz nie pamiętam. Kilka dziewczynek, dwóch chłopców, jeden w wieku chyba trzynastu lat, starszy w wieku dziewiętnastu, prawie dwudziestu. I zaszlachtowali mamę swoją. Ten młodszy brat ze starszym. Zrobili to, ponieważ uważała, że starszy ma zły wpływ na młodszego. Więc zabraniała im się razem bardzo przyjaźnić, wyjeżdżać na jakieś dłuższe wyjazdy. Więc postanowili ją usunąć. Zabójstwa dokonali w mieszkaniu, w trakcie obecności sióstr, tylko że to było dosyć duże mieszkanie, wielopokojowe, w starym budownictwie. I gdy siostry przebywały w swoich pokojach gdzieś tam w drugiej części mieszkania, tak jak mówię, no, to mieszkanie miało prawie dwieście metrów, więc grube mury, więc pewnych rzeczy nie było słychać. Oni szlachtowali matkę u siebie w pokoju. Jak ja później z nimi rozmawiałem, już po zatrzymaniu ich, to dla mnie było szokujące, że oni planowali dokonanie tego zabójstwa już od dłuższego czasu. Wymyślili sobie, że zamordują ją <laughs> wiertarką.
Natomiast
Makabryczny dość sposób.
tak, no, nie mogli tej wiertarki znaleźć, bo oni wrócili z Zakopanego, nie mogli znaleźć tej wiertarki. Yy, okazało się, że wiertarkę wywiózł ojciec gdzieś na działkę, bo on tam gdzieś w okolicach Otwocka miał działkę. Więc postanowili no, użyć takich narzędzi, jakie mają pod ręką, więc zaczęli ją bić po głowie klawiaturą od komputera, aż upadła. Potem siedli we dwóch na niej, jak leżała na podłodze, i zaczęli jej nożem obcinać głowę. Starszy, jako że był silniejszy, wydawało mu się, że obciął już całą tą głowę, natomiast młodszy zauważył, że tam z tyłu na karku jest jeszcze taki kilkucentymetrowy pas skóry i mięśni niedociętych, więc dociął już do końca do... <laughs> kark mamy. Natomiast po oddzieleniu głowy od tułowia, głowę włożyli do reklamówki, ciało, korpus do szafy ubraniowej swojej, głowę w reklamówce obok, zamknęli szafę, zamknęli swoje, swój pokój na zamek, bo oni mieli w, u siebie w pokoju taki zamek jalowski. I aha, jeszcze zdjęli z niej jakieś tam złote łańcuszki, jakieś tam obrączki. Yy, przypominam, że nie była to rodzina patologiczna. Ten starszy był lektorem języka angielskiego, yy, młodszy to dzieciak, trzynaście lat. I poszli, sprzedali gdzieś w Lombardzie to złoto, poszli sobie grać na automaty. Później dziewczynki, jak zaniepokoiły się, gdzie jest mamusia, <laughs> powiadomiły ojca. Ojciec przyjechał z działki. Wspólnie całą rodziną mamy szukali, oni również. Po paru dniach, jak mama się zaczęła już rozkładać i zapach zaczął im przeszkadzać, spakowali plecaczki i poszli w długo. I to był chyba taka sprawa, która no, chyba mnie najbardziej poruszyła. No bo jeżeli robi to zawodowy bandyta, no to wiadomo, taki jest jego fach. Nie pochwalam, nie pochwalam tego, no ale no tak się zdarza na całym świecie, prawda? Że są ludzie, którzy zabijają i są ludzie, którzy giną. Jeżeli to się zdarza w trakcie awantury domowej, wchodzi w to jakiś afekt, prawda? Jakieś napięcie, zdenerwowanie, utrata panowania nad sobą. Też to można do pewnego stopnia jakoś zrozumieć. Nie usprawiedliwić, ale zrozumieć. Natomiast gdy dwóch, wydawałoby się, normalnych chłopaków, którzy nie są ani jakimiś tam złodziejaszkami, ani przestępcami, własną matkę zakatrupiają w tak bestialski sposób, planując to wcześniej, wymyślając do tego jeszcze narzędzie zbrodni, dosyć takie z filmów grozy, jak wiertarka, no to, to nie jest normalne. I później finał tej sprawy był taki, że tak naprawdę nie ponieśli za to odpowiedzialności żadnej. Bo młodszy nie miał ukończonych trzynastu lat, więc nie, po, nie podlegał karaniu, a starszy się wykręcił po obserwacji psychiatrycznej. Był z rok chyba czasu, czy z półtora w jakimś zakładzie psychiatrycznym zamkniętym, później został puszczony na wolność. Samo życie.
To nic dziwnego, że pan nie ma snów.
Lepiej nie mieć. Dużo bezpieczniej dla psychiki.
Sławomir Opala, były oficer operacyjny do spraw zabójstw Komendy Stołecznej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Radio TOK F M. Pierwsze radio informacyjne.